Get to jest jednym z takich wyrażeń, o których pewnie nie usłyszysz na zajęciach z angielskiego, a bardzo często występuje w mowie potocznej w amerykańskim angielskim. Co ono znaczy? Spójrzmy na kilka przykładów.
And I got to do the local things right away.
I got to work with the legend, Matt LeBlanc.
Because I got to talk to him about stuff.
Jak czujesz? Co oznacza get to? Get to to takie mieć szansę na coś albo mieć szczęście, że się coś zrobiło. Jak na przykład ona mówiła: I got to work with LeBlanc, czyli miałam szansę, miałam to szczęście, że mogłam współpracować z LeBlanciem. Jeżeli chcesz stworzyć podobne zdanie, to dajemy get to plus czasownik. I got to work with the best actor in the world. Miałem szansę pracować z najlepszym aktorem na świecie. I'm happy because I get to see my friends every day. Jestem szczęśliwy, bo mam tą szansę, mam to szczęście, że mogę widzieć się z moimi znajomymi codziennie. A teraz czas na pracę domową. Napisz koniecznie w komentarzu zdanie z wyrażeniem get to. What do you get to do?